Cześć, z tej strony Marek. Dziś zapraszam Was do testu najcichszej na świecie szczoteczki sonicznej, a mowa będzie oczywiście o Oclean Air drugiej generacji. Jak zapewne wiecie, marka Oclean zdobyła zaufanie klientów na całym świecie za sprawą szerokiej oferty szczoteczek sonicznych do zębów. Jedne z najbardziej popularnych to Oclean X, Oclean Air czy też S E. Gama produktów poszerzyła się właśnie o szczoteczkę soniczną Oclean Air drugiej generacji. Szczoteczka ta nie różni się designem od swojego pierwowzoru, ale ma inne właściwości. Jest ona adresowana do użytkowników, którym aplikacja jest zbędna, za to stawiają na skuteczność czyszczenia i ciche działanie. Zapraszam. Oclean jest submarką firmy Xiaomi, która w Polsce posiada już miliony zadowolonych użytkowników. Xiaomi i jej submarki zdobywają popularność za sprawą innowacyjnych, technologicznie zaawansowanych produktów przy zachowaniu wysokiej jakości oraz niewygórowanych cenach. Oclean Air drugiej generacji można nabyć bezpośrednio na stronie producenta i kosztuje tam ona trzydzieści sześć dolarów. Wystarczy użyć kuponu zniżkowego, który podałem w opisie filmu. A dla nowo rejestrujących się jest dodatkowy bonus pięciodolarowy. Szczoteczka ta wykorzystuje technologię ukierunkowaną na precyzyjne szczotkowanie zębów. Potrafi usuwać płytkę nazębną nawet do dziesięciu razy skuteczniej niż zwykła szczoteczka. Szczoteczka ta posiada wiele autorskich i zaawansowanych technologicznie rozwiązań. Pozwala na bardzo precyzyjne mycie zębów oraz przestrzeni międzyzębnych. Regularne stosowanie szczoteczki sonicznej zminimalizuje ryzyko powstania próchnicy, skutecznie usunie płytkę nazębną i pozbawi nieświeżego oddechu. Zastosowanie odpowiedniej końcówki pozwoli pozbyć się przebarwień, a nawet wybielić zęby. Pomimo że szczoteczka ma taki sam wygląd jak Oclean Air, to jednak różni się parametrami. Nowy model nie ma funkcji łączenia przez Bluetooth z aplikacją. Przycisk zasilania wraz ze wskaźnikiem L E D pozostał niezmieniony. Przyciskiem można ustawić dwa tryby szczotkowania, każdy o innej intensywności drgań. Mamy więc do wyboru szczotkowanie standardowe i szczotkowanie delikatne. Krótkie naciśnięcie włącza lub wyłącza urządzenie, długie naciśnięcie powyżej dwóch sekund zmienia prędkość szczoteczki. Jednak największą zaletą szczoteczki jest cicha praca dzięki systemowi redukowania dźwięków. Szczoteczka jest niemal niesłyszalna. W porównaniu do innych szczoteczek poziom hałasu jest zaskakująco niski, jest szokująco niski. Jednak nie dajmy się zmylić, niski hałas nie oznacza słabszych wibracji. Nic bardziej mylnego. Szczoteczka jest bardzo skuteczna. W środku znajduje się bezszczotkowy silnik, co gwarantuje bardzo długą żywotność i niski poziom awaryjności. Oczywiście szczoteczka jest wodoodporna, co potwierdza certyfikat I P X siedem. Można ją w całości myć pod bieżącą wodą.
Na jednym pełnym naładowaniu szczoteczki, które trwa niecałe sto pięćdziesiąt minut, można ją używać nawet ponad miesiąc. Producent podaje, że to jest czterdzieści dni ponad. O poziomie naładowania informują diody L E D. Szczoteczkę ładujemy na magnetycznej stacji U S B. Na takiej podstawie. W zestawie nie ma ładowarki, można używać dowolnej ładowarki z gniazdem U S B, na przykład z komputera czy też telefonicznej. No i przyszła pora na podsumowanie. Otóż szczoteczka Oclean Air dwa zapewne znajdzie wielu użytkowników w Polsce. Główne zalety to dobra jakość wykonania, długi czas pracy na jednym ładowaniu, doskonała skuteczność czyszczenia zębów. Jednak to, co ją wyróżnia na tle konkurencji, to bardzo cicha praca, wręcz niewiarygodnie cicha. Jeżeli nie potrzebujesz do mycia zębów aplikacji, a stawiasz na skuteczność i komfort, to Oclean drugiej generacji jest właśnie dla Ciebie. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie o tej szczoteczce, czy Waszym zdaniem warto dopłacić do innego modelu, czy wystarczy Wam taka szczotka, która jest troszeczkę mniej inteligentna, nie łączy się z aplikacją, nie może sterować za pomocą telefonu. Mam nadzieję, że Wam się test podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Do następnego razu. Cześć!